Cześć, nazywam się Angelika. Witam na moim kanale Zwierciadło Duszy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, możesz to zrobić teraz, klikając ikonę subskrybuj poniżej. Dobra, tutaj niespodzianki dla wagi. E, no, mamy nów księżyca w wadze, więc wagi mogą się tak czuć bardziej, e, no, tak najbardziej w swojej energii. Tak, jest to znak powietrzny, jak wiadomo. Jest to bardzo silna męska energia powietrzna, także jest to jakieś takie działanie na pewno bardzo duże. E, łagodzenie konfliktów, ale zaraz sobie tutaj wszystko zobaczymy. Papież, papież pod spodem. Jest to taka energia długoletnich jakichś tradycji. Zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Dla wagi niespodzianki na ten nów. Rycerz mieczy, czyli energia wagi. Osiem, osiem monet. I królowa, yy, królowa miłości. I tutaj mamy tego papieża pod spodem, który mówi nam o e, jakiejś takiej tradycji, ale też jakichś takich e, połączeniach, e, bardzo długoletnich związkach. Ale dobra, co, co ja tutaj widzę? Największa niespodzianka. E, waga swojej energii, waga. Jest tu akurat e, król. E, ten król po przeanalizowaniu sobie, jak to wagi tutaj lubią sobie analizować wszystkiego, co było, co może być, dochodzi do, do wniosku, że czas podjąć pracę. Czas podjąć pracę, wydaje mi się, że tutaj chodzi o, o jakiś związek, bo mi tutaj ten papież mówi tutaj o jakichś długoletnich związkach, w których może była jakaś przerwa, ale tutaj ten król postanowił teraz wziąć sprawy w swoje ręce. I tutaj na końcu mamy królową pucharów, czyli ja myślę, że tutaj, jeśli słuchają mnie kobiety, to tutaj przyjdzie do nich w końcu ten, ten król, ten król właśnie tutaj po przeanalizowaniu sobie tej całej sytuacji. Tak, dziękuję bardzo.